Słuchajcie, zanim cokolwiek powiem, chcę wam powiedzieć, że dąbki to będą mi się kojarzyły z chująbkami normalnie. Tak jak wszyscy się jaramy, jaka fajna mieścina. Dla mnie nie fajna, mi się kojarzy tylko i wyłącznie z deszczem, z wichurą, z zimnicą, z leginsami. I nie mogłam nawet jednej kiecki założyć w ciągu dnia. Także <laughs> fajnie naprawdę. Piękne te dąbeczki. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie z rana i bita śmietana, taka zajarana. Zobaczcie, jak się zjarałam, jaką miałam zarąbistą pogodę wczoraj. Słuchajcie, mieliśmy taką e, pogodę drut, że jeszcze się dopaliłam. <laughs> Policzki, żebym się zjarała, wszystko jest elegancko. Słuchajcie, siedzę sobie na basenie w hotelu. I gdyby nie ten basen w hotelu, to ja bym została kurwicy, za przeproszeniem, bo bym chyba normalnie nie wiem, co zrobiła. Bym siedziała w pokoju jak ten lamus, na który czekałam, cały rok czekałam na ten urlop. W ogóle chcę wam powiedzieć, nie wiem, czy to nie widać. Deszcz w tym momencie naparza, tak naparza, że parasol ledwo się trzyma. Nie wiem, czy to widać, czekajcie. Tam coś wieje, ale nie wiem, czy to widać. No po prostu pogoda drut nam się trafiła, fajnie naprawdę. Słuchajcie, deszcz nie ustępuje po prostu z rana. Ja codziennie przychodzę rano o siódmej rano robić sto basenów. <laughs> Jakby się ktoś pytał, dlaczego schudłam, bo ćwiczę i mniej żrę. <laughs> Taka zasada, taka wiecie, podstawowa zasada, że mniej żresz i sobie ćwiczysz i to wiecie, wszystko musi być ten deficyt, deficyt. No i słuchajcie, siedzę sobie codziennie na tym basenie i naprawdę, gdyby nie on, on mnie ratuje po prostu, bo ja uwielbiam se żabką pierdzielnąć parę baseników, wtedy jestem taka, wiecie, od razu taka bardziej rzeźka, ja pierdzielę jak deszcz pada. Słuchajcie, dzisiaj jest mój ostatni dzień, znaczy ostatni, ja zaraz się stąd zmywam, pakuję walizy i nara. I najlepsze jest to, że mam jeszcze tydzień urlopu i nie wiem, co mam dalej robić. Nie wiem, gdzie jest pogoda, gdzie mam jechać. Słuchajcie, muszę wybrać jakieś miejsce i nie wiem, gdzie mam jechać. Jejku. Ja nie mam takich białych zębów jakby co, to tylko tutaj się tak odbija, nie? <laughs> Wzięłam sobie milion kiecek, słuchajcie, tutaj na ten wyjazd, bo naprawdę myślałam, że chociaż będzie parę razy ładna pogoda i ani razu nie założyłam. I dzisiaj na śniadanie założę, odpierdzielę się po prostu jak na imprezę na śniadanie, bo po prostu muszę chociaż jedną kieckę zużyć. Po prostu aż wstyd, aż żal, żebym ja musiała po prostu e, cały dzień chodzić w dresach, jak w chałupie. Na... O, ja sobie teraz masaża puszczam tam i se masuję, wiecie co? <laughs> Moją Pussycat Dolls, nie no żartuję, giry se. Normalnie se giry masuję. <laughs> Powiem wam, że fajniutko. Wybierajcie takie, wiecie, pensjonaty, hotele z basenem czy coś, bo to normalnie z dzieciakami to można dostać kioła. Słuchaj, to zaraz idę się ogarniać, spadamy na chatę, spadamy wybierać jakieś nowe miejsce, słuchajcie, na następne wakacje. Może, e, wiecie, gdzie można jechać z dzieckiem, żeby było full atrakcji, żeby mogła leżeć i pachnieć. To oczywiście bardzo miło, możecie wrzucać jakieś polecajki, jakiś zarąbisty hotel, żeby kosztował jeszcze bardzo mało, bo ja lubię taniochę.
<laughs> A pieniędzy wieta, nie lubię rozrzucać, nie? Chyba że na tego, na Zalando. <laughs> Słuchajcie, dobra, będę kończyć. Chciałam wam wszystkim życzyć e, miłego dnia. Nie wiem, jaki dzisiaj chyba sobota jest. Chciałam wam wszystkim życzyć miłej soboty, udanej soboty, słuchajcie. Ja jeszcze łapię ostatnie krople masaż and pipasz. No i widzimy się gdzieś tam na kolejnych vacation. <laughs> Może będzie pogoda. <laughs>